Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dzisiaj z teścikiem dwóch zestawów rakiet. Pierwszy taki naprawdę bardzo budżetowy, RONIN od Piromaxa P X R dwa dwa siedem. Mm, straganówka typowo, bardzo małe rakiety, e, nawet nie ma tutaj tych, wiecie, przysłowiowych cypelków, więc naprawdę budżetowa wersja. Data produkcji dwa tysiące dwudziesty czwarty, partia numer dwa, mm, gramatura czterdzieści dwa gramy na całość. Ja nie spodziewam się tutaj nie wiadomo czego, ma to po prostu polecieć, postrzelać. Naprawdę one wychodzą wyjściowo dziś za około dwadzieścia osiem złotych, więc minus rabaty <laughs> można ten zestaw za śmieszne pieniążki dostać. No więc przestrzelamy sobie z niego i na deser wersja nowych Auror. Gdzieś też długo nienagrywany zestaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nowa partia sto pięćdziesiąt gramów na całość. Kod produktu P X R dwieście piętnaście. Ja jestem tych rakiet ciekaw, gdzieś osobiście kiedyś z nich strzelałem, były naprawdę bardzo, bardzo fajne. Są dosyć długie, nie są tutaj łamane kijki, więc zobaczymy, zobaczymy, sprawdzimy sobie, jak one strzelają. Towar oczywiście dostępny na w w w kropka odpalaj kropka p l, więc kodzikiem rabatowym śmiechol kropka y t możecie zakupić je dziesięć procent taniej, więc co, więc co, subik, like, komentarz mile widziany, ja już nie przedłużam, lecimy z testem w terenie. Kolejne luźne strzelanie z rakiet, tym razem coś od Piromaxa, więc taki mały budżetowy zestawik RONIN na początek, to nowość. Nie spodziewam się tutaj czegoś mega super, ale sobie potestujemy, potestujemy, zobaczymy, jak to będzie pyrkać. A później aurorki. Pojedynczo chyba ten mały zestawik. Zobaczymy, jaki będzie efekt. O! Nisko dosyć, ale dosyć głośna. Jak na taki mały paździerz. A la blast. O, tutaj to jest chyba jeden ten sam efekt, kurczę. Myślałem, że one będą różne efekty, bo na razie były dwa te same. Chyba że są trzy efekty. Dobra, puszczamy kolejne dwie sztuki. Może być tak, że to będzie po prostu jeden efekt. Ale ręki sobie uciąć nie dam. Trzecia sztuka. Budżetowe rakietki RONIN Piromaxa. O, tu była zielona już, nie? Z zielonym zakończeniem, więc ta pewnie będzie też z zielonym zakończeniem, czyli taki green wave, red wave, coś w tym stylu.
Wow, o, nisko walą. <laughs> Jak za trzy dyszki takie rakiety? Sześć sztuk, budżetowe, wyjściowo, więc w promocji na pewno możecie dostać je taniej. No to wiecie, no dla, dla każdego coś dobrego. Myślę, że nie wszyscy mają mega duży budżet na super drogie rakiety, więc też Piromax wychodzi z taką inicjatywą budżetowych, straganowych rakietek. Poszła. Oj, tutaj był stroboskop, więc e, trzeci efekt, więc po trzy, po dwie sztuki, po, po jednym efekcie mają. Po trzy sztuki, trzy, trzy efekty. No i stroboskop. Fajne, fajne, fajne rakietki, nie leciały zbyt wysoko, więc ten efekt nie ginął. Co najważniejsze, nie ginął. Więc oceniłbym je na taką siódemeczkę. Myślę, że to taka optymalna ocena dla, dla tych, dla tych rakiet. No i coś większego teraz. Coś większego. Co my tutaj mamy? Najpierw polecimy sobie może z tą. To już jest większy kaliber, siedemdziesiąt pięć gram na sztukę. Na prezentacji Piromaxa wypadały dosyć, dosyć ciekawie. Aurorki nowe z nowego roku. Zobaczymy, niech lecą. Dawały radę kiedyś. Mam nadzieję, że będzie zacnie. Ale poszła. O, moc jest zacna. O, się odbiło dopiero, nie? Ła. Kurde, balans. No i teraz druga. Efekt może nie był jakiś mega super wow, ale moc była konkretna. Wiem, że była jedna, była przekozacka z tych rakiet zawsze, a druga była bardziej średnia, ale cenowo też one źle nie wypadają. O, poszła. Wow. Moc jest, moc jest w tych rakietach naprawdę zacna. Więc Aurorki osiem z plusem, naprawdę solidne rakiety. Aurorki osiem z plusem, zacne od Piromaxa, Roni siódemeczka. Fajny budżetowy zestaw, nie latają wysoko, więc do zabawy jak znalazł. Kto chce, to na pewno skorzysta. Subik, like, komentarz mile widziany. Ja lecę dalej z testami. Trzymajcie się, hej.